Cześć, lociak z tej strony, witam wszystkich bardzo serdecznie w czwartym odcinku z The Sims trzy po zmroku. Eee, zauważyłam, ale autentycznie zauważyłam, że ona się szybciej wysypia na trumnie niż w najlepszym łóżku. I to dosłownie. Dobra, otwórzmy to, wywalmy to do śmieci. Takie zwykłe jedzenie nam już nie będzie potrzebne. Sok plazmowy. I czytaj książkę. O wiele szybciej wysypia się i o wiele dłużej jest w stanie wytrzymać na tym. To jest w ogóle fenomen wampirów, naprawdę, autentycznie to jest coś wspaniałego. To bym chciała wyrzucić. Gdzie ja to mogę wyrzucić? Do kosza? Okej, świetnie. Kuchnia tak naprawdę w tym momencie już jest nam w ogóle niepotrzebna, ponieważ jest nam potrzebna tylko lodówka do soku plazmowego. Dziwne, że w ogóle nie musimy w żaden sposób hodować tych owoców, ani nie musimy ich kupować, one po prostu są w lodówce. Tego w czwórce nie ma, tam trzeba albo złowić rybę, albo i przerobić ją na plazmę, albo żaby, albo kupować pakiety plazmy, albo mieć swoje jabłka i je zjadać, tylko że same zjedzenie jabłka mało daje punkciorów jedzenia, tak? Trzeba ich chyba z cztery zjeść albo trzy, żeby się najeść, także słabo. No ale cóż, prawie już skończyliśmy czytać książkę. Już prawie, bardzo blisko. Aha, i już idziemy do szkoły, do pracy. I nadal jesteśmy tylko czwarogwiazdkową... E... Aha, zrobiono nam zdjęcie, świetnie.
Banukiza. Quinbo.
E... Tylko czterogwiazdkową jesteśmy gwiazdą, niestety. Ale może to się zmieni jeszcze. Czy coś tutaj mamy? Nie, świetnie. No to już lecimy. Tak, to zabolało po uszach. Halo, lecimy do pracy. Do pracki lecimy, nie ma co się opierdzielać. Standardowo oczywiście pracuj ciężko, do, do, do wtedy, kiedy się uda. Może fajnie by było, a mamy zajebiste statystyki na ten moment. Fajnie by było, gdyby udało się ten awans dzisiaj zrobić. Dobra, olać to. Poprawa oceny pracy, lepsze relacje z szefem, świetnie. Promuj film. Ej! No i teraz pytanie. Nie, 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 nie. Pracuj, pracuj, pracuj. Później polecimy tam. Pracuj. Ty, moja droga, lepiej pracuj. Bardziej nam się opłaci to, jak będziesz w pracy, niż... Niż...
Anisa Stronger.
Ja sobie zobaczę, gdzie ja to mam. Wszystko. Do kiedy? W sumie do teraz. Dobra, możemy wyjść z pracy. Tak, opuszcza pracę, ale my nie zdążę już wrócić, więc podejrzewam, że... Co? Czekaj, czekaj. Aha. Co znaczy łowy? Aha, szukaj. <laughs> Mogę szukać. Jezu, tego nigdy nie robiłam. No dobrze, jedna ulotka rozdana. I co? Ja mam chodzić i rozdawać ulotki? Ja, taka wielka gwiazda? No chyba żart. Nie, no to... Aha, i teraz... Twoja ofiara. Mhm. Ale nie mogę jej tutaj za-, zategować. Tego też nie mogę skończyć. <sighs> No to się wjebało. W sensie nieźle się udupiłam. Dobra, olać to, to dobra, jest druga osoba. Idź rozdawaj ulotkę. Wampiry nie lubią słońca. Wiem, że nie lubią słońca.
Emblem. Parsony.
Schowaj się, bo dziecko umrzesz mi. Czekajcie, tutaj jest trzecia osoba. Nie no, naprawdę się... Dlaczego mam dwa na pięć, skoro to jest trzecia, skoro to była trzecia osoba? <laughs> Czy ja to muszę robić konkretnie tutaj? Chyba tak. Chyba właśnie tak. Co znaczy mur między na... A. Dobra, on już dostał ulotkę. Oj nie. Schowaj się, moja droga. Czy tutaj jest kolejna osoba? Rozdawać ulotki. I jeżeli teraz mi tego nie zaliczy, to się wścieknę.
Oh, Tersla.
Dobra. Schowaj się. Gdzie są ci wszyscy simowie, którzy tutaj mieszkają? No do... Wiecie co? A może ja sobie...
Teraz nie pozbędę się. Dobra, później. Może pojedźmy tutaj do Jasnoty na przykład. A, już mi się odtegowało. Świetnie, dobra, to wracamy do domu. To już nie ma co. Ani awansu, ani rozdanych ulotek, no po prostu żenada. Gdzie jest moja ofiara? Dobrze, poczekamy. Jak już tropimy, no to tropimy. Dobrze. Gdzie pojedziesz? Tutaj do domu, tutaj mieszkasz? Chodź tutaj. Odwiedzimy ich. Może nas wpuszczą o dwudziestej?
Yesi Duba J.
No nie wiem.
Bronca Luna.
A jednak. Dobrze, czy to jest moja ofiara?
Job.
Oh.
Nie jestem pewna. Tak, to jest moja ofiara. No nie wierzę. Czy ja naprawdę... Y... <sighs> Najpierw muszę zaimponować jej, bo się okazało, że to jest osobowość,
Fuego. Wazi. Oh.
Delamiano Besort.
ale żenada. Dobrze. Pić.
Delba Slinge. Zenith. Oh! Glurf. Shamo. Nursky.
Pić.
Dazo. Ovnua.
Czy to jest nadal moja... Dlaczego? Nie podoba mi się to. Lol. Jeszcze coś mi się dziwnego zrobiło. <laughs> Dobrze, nie to nie. E, zaprzyjaźnimy się z nią. Wtedy z, z, zniszczymy ten znacznik. Tak, dokładnie tak.
Wiem, że muszą, chciałam, ale no co zrobisz? No nic nie zrobisz. Nic nie zrobimy. Teraz będzie zaznaczona przez całe życie, dopóki z niej nie spije plazmy. Ekstra. Ekstra. Dobrze. To jeżeli tak, musisz niestety wypić sobie zwykły sok plazmowy. Nic innego nie zrobimy na tę chwilę. Ale nie ma tego złego. Mamy piętnaście tysięcy, które od razu użyję na... Szybko się uczę. I zostało nam siedemdziesiąt sześć, ale to nic. Dobrze, użyj prysznic. I teraz już nie mogę odpuścić. Słuchajcie, naprawdę teraz już nie mogę od-, odpuścić. Zjedz coś na szybko, sok plazmowy, to mnie nie interesuje. Musimy się zaprzyjaźnić z tą kobitką. I musimy ją usunąć z łowów. Bo mnie ten znacznik będzie wkurzać. Tymczasem dopóki nie ma godziny szóstej, siódmej, tak naprawdę do siódmej musimy poczekać najlepiej. Nie ma po co do niej dzwonić, bo i tak pewnie nie odbierze.
Nipple.
Jak ona się nazywała?
Wasi. Tarsnagev. Dajer Nanev. Gozlavanich. Guska. Tuzamif. Wizabala. Chirk. Enza.
Joanna Dark?
Begemna.
<laughs> Takala...
Quasinazo is Belufti. Meth? Dershgani do. Mm, Wavi.
Poli. Dobra, to jest ona.
Lev.
Nie dzwońcie już do mnie dzisiaj, bo już mnie gra wkurzyłaś. Dobra.
Ovdi.
Agdi.
Ali.
No, musisz odebrać. Mhm.
Veneta.
Co tym razem? Dobrze, pozabawiamy dzieci.
Buzichi Zaba Jakana.
Nie Stella, Poli, pogawędka. Jest gwiazdą, to znaczy, że pracuje dopiero od trzynastej.
Shigabi.
Gowdi. Quan Big Abadoo.
Załatwimy to. Załatwimy ją własną bronią. Obserwujmy, gdzie ona jest. A, ona jest ostatnim... Ostatnia w kolejce, dobrze. Coś tam przyszło. Pozabawiamy chore dzieci jutro. Sorry, ale dzisiaj nie mogę. Dzisiaj mam troszeczkę inne, ważniejsze rzeczy na głowie. Źle to brzmi, ale no nic nie zrobimy. Muszę ją usunąć z polowania. Chyba że już jest usunięta z polowania. Nigdzie nie widzę. Z drugiej strony... Yy... nie ma jej. Z drugiej strony jest gwiazdą, więc znajomość z nią przyda się. A na tę chwilę nadal jesteśmy znajomymi. Tylko
Apple Juki. Meza.
Frishki.
Cicho. Teraz cicho. Do trzydziestu chociaż.
Jarfa.
Dobra, już.
Oh!
Już.
Gacto. Mazet.
Spokojnie. W słabym nastroju za chwilę pójdziemy, no ale to nic. I tak nie musimy nic więcej robić, bo mamy już y, awans zapewniony. Jakbym wczoraj nie wyszła z pracy wcześniej, to pewnie byłoby lepiej. Ale że się zachciało roznosić ulotki, których się nie udało roznieść, to tak jest, prawda? Cóż, człowiek uczy się na błędach. Nigdy wcześniej nie robiłam tych interakcji. Jakbym robiła wcześniej, to bym wiedziała, że to się zupełnie nie opłaca, ale nie robiłam tego, więc... <clears throat> Jogging przez godzinę nie. E, to mnie nie interesuje. Zaproszenie na imprezę w czwartek, dzisiaj wieczorem. Nie, nie dzisiaj. Nie, musimy się e, z tą dziewczyną zaprzyjaźnić. Gdzie ona jest? Tutaj jesteś. A później ją odwiedzimy. Musimy ją odwiedzić. Albo nie, nie będziemy jej odwiedzać. Skoro zniknęła, to już nie musimy jej odwiedzać, ale fajnie by było się z nią zakumplować. Zawsze to będzie kolejna osobowość, którą znamy. Dobra, mogę prosić, żeby to tak jakoś, nie wiem, szybciej leciał ten czas, czy coś? Ja wiem, że całe miasto w tym momencie oddziałuje, ale... No ale nadal trochę wolno. Mhm. Już una sekundą. Ostatnie minutki. Od razu mogę kliknąć na zabawianie chorych dzieci? Nie, nie mogę. Nie mogę. Dobrze. Ale za to mamy awans. Jesteśmy kierownikiem produkcji, poziom piąty. Rozpocząć karierę aktorską, ale na ścieżkę aktorstwa. No dobra, to wiem. To spoko. Te dwie usunę, to sobie zostawię. Eee, la, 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 la. Gdzie ona jest? A, tą książkę też mogę sprzedać. Mi jest niepotrzebna. Dobrze, gdzie ty jesteś, moja droga? Tutaj. Pogawędka, pogawędka, pogawędka. Za około godzinę. Nie dzwoń. Au! Mamy to. Mamy przyjaciółkę. Świetnie. Dobrze. To co mieliśmy jeszcze zrobić? Dobra, to dopiero jutro. To dopiero jutro. Dobrze. To ćwicz przemowę. Mamy wolny dzień.
Sai Vlarnika.
Ty nawet nie masz pierwszego poziomu, moja droga?
Genza. Belakazi Nash.
Uuu.
Hubi Charvney. Biv.
Physical love.
No to słuchajcie, mamy przesrane.
Shestakop. Mev. Vagab. Left.
Bo potrzebujemy ten poziom gdzieś około tutaj.
Bizzlefuga. Lemley. Kadas.
Aż.
Whiskey Blizzy Gazords. Give. Sukta
No to mamy problem.
Wibby.
O ile te pierwsze punkty jakoś wchodzą, to kolejne już nie będą takie
Chungadi. Hesh. Miliga.
Mev.
proste. Co to, zaprosić kogoś? Nie. Mamy coś? O, mamy siedem... Dlaczego mamy siedemset? A, przez kilka obrazów, które powiesiłam.
Yellow Chica. Zona Quadnia.
siedemset symolonów, serio. To jest więcej niż my zarabiamy. Zapłacone? Czy coś jeszcze? Nie, świetnie. Dobra, ćwicz przemowy. Nie wiem, do północy na przykład?
Zwe. Gulimavav.
Do północy myślę będzie spoko.
Azamiba. Flagali. Mizagda. Welki. Benzi Chipnalubel.
Na pewno trzeciego poziomu już nie wbijemy, bo
As a
Zeb.
to w ogóle nic nie idzie do góry.
Wibby.
Dlaczego?
Jorn Flavi. Hubi Charvney. Biv.
Dobra, nie to nie, to idziemy spać. Dostaliśmy kolejne łóżko, słuchajcie. Nie wiem, dlaczego nam wysyłają te łóżka. Może dlatego, że nie mamy łóżka. Ale spoko. Prysznic i... Kurde, jak zawsze. Zjedz coś na szybko, sok plazmowy. Nie wiem, dlaczego nam wysyłają te łóżka, ale spoko, może być. Tak jakby mi to nie przeszkadza, nie? I co najlepsze, tutaj jest... O, i teraz dopiero mogę chwycić, a z daleka nie mogę, bo tak jakbym nie mogła dobrze na to wycelować, nie wiem. Te dźwięki są tak głośne. <laughs> Ale dobrze, wykorzystajmy ten czas na zwiększenie charyzmy.
Shestakop. Mev. Vagab. Left.
Co dalej? Poczekamy, aż tutaj będziemy mogli od-, odwiedzić szpital.
No Wagna. Tarsman Nevi. Kibilab.
I po szpitalu pewnie od razu pójdziemy do pracy.
Ba.
No niestety.
Megala? Mida?
Czy ten szpital jest daleko? Wydaje mi się, że nie. Ale na przykład na tę chwilę go nie widzę. A tu się chociaż dowiemy, gdzie jest szpital. O, dobra, zabawiaj chore dzieci. Tak właśnie myślałam, że o dziewiątej będzie można. Co to jest? Ja pierniczę, kolejna rzecz. Kolejna rzecz w skrzynce. Tak daleko szpital od miasta zrobili? Serio? No dobra, może być. Ile nam tu zajdzie? Nie napisali. Ale na pewno do dwunastej. Tutaj do... No, może do jedenasta trzydzieści? Załóżmy, że nawet więcej.
Ale pięćset punktów osobowości wpadło. No, jeszcze trochę nam brakuje. Dobrze. Yy, zaatakuj. Co? Mogę zaatakować szpital? <gasps> O nie, nie, nie idź do domu, nie idź do domu. Poczekamy na możliwość, o właśnie, pójścia do pracy, od razu tam pojedziemy. Naprawdę możemy zaatakować szpital. Ej, nie, nie, nie zrobię tego, ale to jest okropne. Co najlepsze? Dni do zmiany grupy wiekowej czterysta trzydzieści siedem. Tak jakby wampir jest chyba nieśmiertelny, nie? Ale jeżeli ktoś by chciał, na pewno by wykorzystał te, tego, te dni czterysta. Ciekawe jestem, co by się stało dalej. Czy on naprawdę by... Wampir przyszedł na kolejny etap życia, czy, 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 czy o co chodzi? Kto to? A, Lili. Tak z tej odległości przez chwilę pomyślałam, że to Bella. Dobra, to czekamy. Aż się... Dobra, zrobimy najpierw obijaj się. Nakręć przemowę burmistrza. Okej. Pewnie o tej godzinie nie będę tego mogła zrobić. Który mamy dzień w ogóle tygodnia? Gdzie są w ogóle dni tygodnia? A tutaj <laughs> piątek. Ale takich... Pra... Aha, pracowe, dobra. To może jeszcze sobotę zrobimy w razie W. Mam ile? dwadzieścia trzy minuty, no to całkiem dobry czas. A która jest? Dobra. Nie, tam już nie, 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 nie dziękuję. Ja już nigdzie nie tańczę. <laughs> Chociaż w sumie bez sensu. Mogliśmy to zrobić. Dobra. Nie pierwszy, nie ostatni raz. Czy punkciory nadal nam idą do góry? A ja owszem, coś tam się podnosi. A jak kliknę na nakręć przemowę, to nagraj reklamę. Okej. I jeszcze zaproszenie na... <laughs> Dobrze. Dzisiaj, Jezus. Wszystko dzisiaj. Mm. Nie podoba mi się to. Znaczy podoba mi się to, bo jest co robić, ale za dużo tego jest na jeden dzień. Dobrze, czy ja tutaj mogę... Nie mogę niczego zrobić. Mogę wrócić do domu. To wróćmy do domu. Przygotujmy się na tę imprezę może. Po pierwsze, co mamy w skrzynce? Co tym razem? Nic. Coś w ekwipunku? Nie. To nie wiem, o co chodzi. Zjedz coś na szybko, sok plazmowy. Może dopiero teraz wpadło, jak zamknęła skrzynkę. W sumie. Nie głupie. A jednak. Dobra, powieśmy. Tak tego nie będzie widać, a zawsze będzie ładniej w pomieszczeniu.
Pij tą plazmę. Połóżmy się spać. Zobaczymy, czy, czy wejdzie to, ta okazja na tą imprezę, czy nie. O której to miało być o dwudziestej pierwszej. Dobra, to na razie albo nie, nie, nie zniżę tego, bo nie chcę. Dobrze, wiem. Aha, tutaj, że są... Okej, ale ta impreza... O, dobra jest! Kończymy spanko. Czy ja mam miniaturkę do tego odcinka? Chyba nie. To zrobimy ją na imprezie. O tej, czy to jest dokładnie ta osoba, którą chciałam zabić? W sensie wypić z niej plazmę? Zaraz się okaże. Aha, aha. To jest dokładnie ta osoba.
Wibnor.
Gdzie jesteś? Aha, tutaj. Tylko że tutaj nie ma... To jest tylko Poli. Paparazzi. Aha. A jakbym tak... Czytaj myśli? Nie. Nie, dobra, to mnie nie interesuje. Ej! No właśnie, bo mi tutaj zabrało, za, zabrakło mnie na imprezie.
Dibweb. Fagu.
Czy ktoś tutaj jest znany? Tylko Poli. Dobrze, rozmawiaj, komplementuj.
Yahooey.
To słaba ta impreza.
Katarnaj.
Nie! O, to będzie fajna miniaturka. To jest dobre. Ale nie mówcie mi, że...
Flame Pedal.
No nie żartujcie sobie nawet, że ty żeś się
Prela, Lord.
Shay.
zakochała.
Wikana.
Afuta.
Shit, nie. A, dobra, słuchaj, okej. Zaproś na wspólne muzykowanie, zaproponuj przemianę wampira. No słaba impreza, powiem wam, naprawdę słaba impreza. Ale słaba też chałupa. Ale taka w sumie też by mi wystarczyła, ja nie potrzebuję dużych domów w Simsach.
Oba Nuna.
Nie wiem, kiedy to się zaczęło, ale naprawdę nie potrzebuję dużych, yy, dużych domów w Simsach ostatnio.
Larakas Salinin Lashini. Oba Zazil.
Dobrze, gdzie jest nakłoń do? Hmm. Hmm. To nie. Nie, to nie, bez łaski. Czy możesz... Y...
O, było, słuchaj, dobra. Posłuchaj sobie muzyki, może to jest jedyna atrakcja tego, tego wieczoru.
Kinakasikuri. Mm-hmm.
Aha, autograf. O, to to będzie dobre na miniaturkę, to będzie lepsze na miniaturkę, proszę bardzo. Ta robi imprezę, a ta rozdaje autografy. <laughs> Okej. Impreza u Polly. Dobra, spadamy stąd, bo słaba impreza. Tymczasem, no dzisiaj będzie to tyle. Yy, no, także trzymajcie się, do następnego i cześć.